Go! Chyba gierka na YouTubie, tak, nic nie zrobiłem, ale spoko się grało. Ej, widzowie, zapraszam do subskrypcji, do obserwacji, do tapowania, do udostępniania, do komentarzy, widzowie, do subskrypcji, do komentarzy, widzowie.
Ty flow lepszy niż chłopak, tu specjalnie mówię. Ty wyjebany chłopak, rzucam je. Śrubkę zgubiłem.
Damy gierkę na YouTube'a sobie, taką o, nic się nie działo, widzowie. Dobrze było. To się liczy, wygrana się liczy, widzowie. Wygrana się liczy, widzowie. To jest najważniejsza rzecz w tej grze. Wygrana, zwycięstwo, widzowie. A nie. Zapraszam do subskrypcji, widzowie. Do łapki w górę, o, łapka w górę, komentarz i subskrypcja. Dawaj.
Tu X-Men to okolice, to więc jest to w miarę inteligentny.
Dzieciaki, nie? Dzieciaki. Do szkoły, do szkoły, telefony odłóżcie do
To weźcie panowie, ja wezmę pierwszą lupkę.
Jest sorry.
szkoły! A nie TikToka oglądasz. Dzieciaku. Dzieciaku.
Wyeliminować wszystkie cele w sektorze.
Dzieciaku.
Ty wjeżdża.
Zabezpieczyć skrzynię z zapasami.
Paulina, stapujesz mi live'a?
Taktycznej.
Religa, jak mi stapujesz live'a, to ci wybaczę te obelgi w moją stronę dzisiaj. Jestem starszy od ciebie, chłopczyku. Stary, ale zachowujesz się jak idiota. Dla mnie jesteś trzynastoletnim jakimś dzieciakiem niedorozwiniętym. No sorry, stary, takie rzeczy, kiedy piszesz na TikToku, to się żygać chce. Nie chce mi się tego czytać, nie chce mi się grać, nie chce mi się streamować przez ciebie. Mówisz, że jesteś starszy ode mnie, a piszesz takie śmieci kocopoły, że ja mam wrażenie, że ty z mamą mieszkasz i ta mama dopiero mleko odgrzewa ci w mikrofalówce, chłopie, z butelki, zaraz będziesz pił mleko, chłopie.
Chłopaki, czemu nie grałeś Rivalsów?
Bo dzidzia nie jadła dzisiaj śniadania i musi się wyżyć na TikToku.
No bro.
Mogę zagrać do Shadow?
Ty na obiedzie, pozdro.
No to dawaj, chodź. Coś takiego napisałem. Przypie... Ca, psa, co live'a się przypierdzielasz?
Jest mani mani na kuna.
Aj, aj.
Powalony.
No kurde, bo mnie wyzywają dzieci na TikToku, no nie pozwolę na to. Nie będzie mnie dzieciak zapyziały wyzywał trzynaście lat.
W budynku są chyba.
Tu przy baju, blisko.
Mario, my zawsze gramy. My zawsze gramy, Mario. Leży, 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 leży. Calm down, calm down, bro. Nie wiem, Mario.
Zaraz to, ten drop nie będzie stać.
Dajsz. Dawaj na Discorda chodź.
Znaczy nie zaraz aż tak, ale za niedługo. X-Men, ty, ty podjeżdżasz sam, let's go! To mocno musi być.
<clears throat> Siemano, ja mam trzydzieści lat, to mogę?
I'm still
Co możesz?
Domek tam przychodzi, ty!
Możesz suba dać.
On strzela prosto nawet tu do oponentów. Ty nogi kurwa tu połamałem, no nie pierdol się, że tam jeszcze ty dwóch było. Let's fucking go.
Gdzie oni są?
Twój kompan trafił do gułagu.
Jakąś broń muszę zmienić.
Ty zapomniałem też, że nie mam atutów. <laughs>
Bywało gorzej.
Dobra, mamy to. Ja nie mogę grać, bo mam za słabego P C, tylko przy Warzone dwa mi wytrzymało przez pierwsze siedem sezonów. No jak dzieciaki nie mogą. W ogóle wiesz, że Warzone Mobile wychodzi dwudziestego pierwszego siema. Odpowiesz mi siema, nick ważny, siema. Napisałeś siedem razy siema.
Lubkę lecimy, Typis?
Za to, że napisałeś siedem razy siema i zaspanowałeś mi czat, powinieneś dostać bana.
Co ty tam siema? Ty. Kasę będziemy mieli, jak wejdę z gułagu.
Nie umiesz się zachowywać, po co spamujesz?
Sojusznik wraca do strefy walki.
Ale czy ty nie widzisz, Maciejka, i na o tytuł streama? Kolejny, nie no, roz, rozjebie zaraz kompa, nie?
Ma, to mamy kasę? Mamy.
Bez kitu.
Dawać no.
Mamy, no.
Widzisz opis streama osiemnaście plus, czy nie widzisz? To jest stream dla normalnych ludzi, nie dla idiotów. Ktoś normalnym widzem pisze A H jeden dwa. Widzisz, że jest live plus osiemnaście, to czemu dzieciaki wchodzą
Masz muli.
Dzięki.
na live'a? Ale widzę, że wy nie rozumiecie tego i trzeba wam tłumaczyć proste rzeczy.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
I ja ammo rzucę.
No bo mnie wyzywają, chłopie. Przychodzą Maćki lat dwanaście, spamują streama, pytają się, czy mogą zagrać, chłopie. Mają chłopaki po dziesięć lat, wyzywają jeszcze mnie. Jestem normalny. No ja też jestem normalny, dlatego streamuję dla was. A nie, że się spinacie, stary. Jakie bronie polecasz? Weź sobie na Twitcha, tu masz kanał na górze, wpisz wykrzyknik bronią, masz... Ci ludzie w komentarzach płaczą jakieś jedenastoletnie dzieciaki.
Ty dawaj, ty X-Men.
To jest dorosłe życie, no.
No, mocny jest.
Odezwał się dorosły, ty. Odezwał się dorosły.
Ty wyczułam to.
<clears throat> No to wyłącz stream i se pograj na luzie bez spiny.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Stary! Ty nie rozumiesz, że nie po to kupowałem kompa za sześćdziesiąt koła, żeby chłopie co, se no w streamie grać na kompie? Stary, ty rozumiesz, że gdyby nie stream, ja bym nie w ogóle nie musiał kupować kompa za pięćdziesiąt tysięcy?
Zbliża się chmura gazu.
Ty nie rozumiesz, nie?
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Nie rozumiesz, stary. Kupiłem kompa, żeby streamować dla was. Ja nie gram na off-streamie w gry. No ale widzę, że nie rozumiecie tego, no. Mam kartę za dwanaście i pół tysiąca, monitor za pięć tysięcy. Tu już masz dwadzieścia tysięcy. Kamerę mam za dychę. Monitory mam po dwa tysiące, chłopie. Mikrofon za dwa koła. Tu już masz trzydzieści tysięcy. Nie wiem, wy się spinacie, stary. Gówno wiesza, piszesz coś na tym czacie, zaraz bana dostaniesz.
Tak, on tam poleciał. To ja też tam lecę. Guess who's back, guess who's back, guess who's back, guess who's back.
Jesteś safe? A to X-Men jest.
No ale to X-Men.
A tam cała czwórka jest, ty.
Wiem, domyślam się.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
No to chodźcie.
Będzie walczyć o
Nie,
Czekam na was.
szansę na powrót.
dopiero.
Kontrakt niewykonany, cel utracony. Straciliśmy skrzynki z zapasami.
Widzowie, zapraszam do tapowania.
Kontrakt wycofany. Zbliża się gaz.
O, widzieli mnie, niesamowite. Nie skaczcie do mnie chociaż, no.
Sojusznik może już wrócić na front.
Jak trafię, to będę miał rekord snajperski.
Wszyscy członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
Pasja.
Ja cię tam szanuję, a te dzieciaki to nie wiem. Wbijają na live, wyzywają, bo grasz w lepszą grę niż Fortnite.
Cicho, X-Man.
Stary, kupiłem kompa za sześćdziesiąt k. Mordo, współczuję, że mikrofon i kamerkę. Też liczysz do kompa, do streama. Nie wiem, to... Nie wiem, to jesteś... Od... Nie wiem, dobra, nie, nie gadam z wami. Ja wyłączam czat na TikToku, sobie rozmawiajcie między sobą. Tylko się nie wyzywajcie, bo będę was banował. Czemu wy nie możecie być normalni? Gdzie wpisać bronię? Tu. Wykrzyknik bronie.
Ej, no kurwa, jakiś stary dron wybuchnął, no. Ja pierdolę, no.
Dron, no.
Co wy robicie?
Jaka ta gra jest rozjebana, no chuj jest w gierce jakieś kurwa te drony, te, te detri, no. Co to jest,
Aha.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
no.
Dobra, to ja idę po ten.
Pierdolę. To już z pizdy pojawił, to stary ten dron.
Wróć do walki. Twój sojusznik trafił do gułagu.
Każdy z nas jest normalny?
Nie masz odpalić przed śmiercią, innej możliwości nie ma, no.
Psycha siadła? Okej. Jak tam gra? Okej. Spoko, morda i moda, ja tu często jestem, to będę wywalał dzieciaki. Ale chodzi o... Nie, nie chodzi o banowanie ich, tylko chodzi o to, żeby oni tak nie pisali, no. Mogę ci dać na parę dni, zobaczę. Dam ci moda, bo nie mam moderatorów w ogóle na TikToku. Dodaj moderatora, ale bez możliwości zablokowania kont. Możesz tylko wyciszać konta.
Patrzę?
Nie, to tam.
Profilaktycznie najpierw muta na minutę, na pięć, a potem na całego live'a, ok? Nie, najpierw ostrzeżenie. O, najpierw ostrzeżenie, potem mute na minutę, na pięć i na całego live'a, ok?
Twój sojusznik wygrał.
Dobra?
Wraca do walki.
I zapraszam na Twitcha, widzowie.
Twój sojusznik przegrał walkę. Właśnie wraca do bazy.
Zrobiłeś rekrutację? No to już przeszedł rekrutację pomyślnie. Masuba jest codziennie na live na kanale od miesiąca jest codziennie.
Jestem low key. Idźcie wykupię.
Przeszedł pomyślnie rekrutację.
O.
Ostrzeżenie, ostrzeżenie! Jestem grzecznym streamerem, ja was lubię, widzowie. Dziękuję bardzo za obserwację. Zapraszam do subskrypcji, widzowie kanału. Mamy, ile mam subów? czternaście subów mam na TikToku.
O, ale to gra mnie wkurwia, niesamowite.
<clears throat> Jedzie pociąg na stacji. Na drugim peronie za minutę odjedzie.
Lowi lecę.
Już go nie dogonię. Patryczek dał mi obserwację, dzięki. A w pociągu jesteś ty.
To dane na temat następnego przemieszczenia się gazu.
Ja nie, popra- ja nie potrafię
Machasz do mnie ręką.
Dostarczcie je do oznaczonej stacji łączności, a odszyfrujemy je.
zrobić to poprawnie tylko ze slajda. To wkurwia mnie to.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Dziękuję bardzo za obserwację, Pajo. Widzowie, zapraszam do obserwacji, do tapowania, do udostępniania live'a, widzowie. Zapraszam na Twitcha, zapraszam na TikToka, widzowie. Tapujcie.
Na mnie typ.
Tapujcie, obserwujcie, komentujcie, subskrybujcie, widzowie.
Tenisa.
Tapujcie, tapujcie, Twitchanie. TiktokeriAnie, przepraszam.
Ty przyjaciel, gdzie ty jesteś?
Nie, TikTokerianie, proszę.
Daleko, daleko.
Proszę, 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 proszę.
Dobra, widzę.
Dobra.
Do, proszę, proszę. Dobry vibe mordosia ma. Proszę, proszę, TikTokerianie, błagam. Ej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham?
Play sobie pójdę.
Ej, czy ty wiesz, że to poważne? Ej, streamer normalny, a widzowie jacyś dziwni. Ty, bez kitu. Czemu się nie słuchacie? Czemu mnie wyzywacie?
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Ty, chyba flagę robię. A tu gościu leci.
Nawiązano połączenie. Zabezpieczyć obszar do zakończenia
To jest standardną wylądował,
No, on jeszcze plecy.
transmisji.
Ty zajebiste audio, nie?
Nic nie słychać, kompletnie nic.
Siema, Pajo. Krytyki nawet nie wiecie, jak pisać, więc nie mówcie o krytyce. A co to?
Jak chce mi się grać, grać z tym jebanym gównem jak gry już, kurwa.
Mnie boli? Krytyka? Krytyka?
Nic nie potrafię zrobić. Tylko asysta jeden ja pierdolę.
Nie, dobra. Eee, wnioskuję o z wyciszenie na całego live'a Religę.
Wygram klob, wyjebane te łopatki.
Wnioskuję o wyciszenie na całego live'a Religę, trolla. On jest niby starszy ode mnie, ty zachowujesz się jak dzieciak. Zawnioskuję o wyciszenie. Ale musisz go w nie wniosek napisać. Ty musisz go wyciszyć. On ankietę zrobił, czy go wyciszyć. Ja pierdzielę, się nie boję krytyki. Stary, mnie codziennie ludzie wyzywają, ja mam to wysrane. Ja mam to w dupie. Mnie codziennie ludzie wyzywają, no kurwa, no nie chce mi się już tego czytać. Mam to w dupie. Mam to w dupie, no nie rozumiesz? Codziennie mnie ludzie wyzywają, nie wiem za co, co komuś źle zrobiłem, stary. Mnie typy wyzywają codziennie, stary.
Jebane te łopatki, no.
Nie wiem, X-Mena kupuję. Dawaj, X-Men, chodź do nas.
We just having fun.
Niech kasę rzuci. Kasę daj, kasę daj, kasę daj. Bro, give me money, give me money, give me money. Mamy to.
Do dropa bierzemy, nie?
Dawaj auto.
Mogę z tobą lecieć na dropa.
Tak. Już lecę tam.
Drugi mamon jesteś, jeśli nie wiesz, kto to zobacz na YouTubie.
Gram kloł, jebane te łopatki.
Mamon?
Czemu się nafurałem?
Czemu się nafurałem, widzu?
Pierdolnięty jakiś jesteś?
Ty jesteś jakiś nienormalny?
Jak mi w tym momencie sto tysięcy złotych wykładasz, to normalnie jedziemy, kurwa, testy robimy, stary. Dawaj. Dawaj. Zobaczymy, kurwa. W farmazonie jebany.
Siema, Daniel.
Chodź, dawaj. Wykładaj sto tysięcy, kurwa, o sto tysięcy się zakładamy.
Tutaj się wykupiliśmy, musimy
Idziemy na testy.
To ich problem. Dawaj.
I zobaczymy, kurwa. Przygłupie jebany. Tylko wykładaj hajs, bo ja za darmo to nie będę, kurwa, z debilami się spotykał.
Siema, witam.
Dawaj, chodź.
Drugi mamon jestem, ty, chłop mnie od mamonu wyzywa. Mam pytanie, ile trzeba mieć obserwacji, żeby robić live na TikToku? A ile masz lat?
Loty, blisko.
Ile masz lat? Ile masz lat? Dziękuję bardzo, Dandy, za prezent.
Ła, powalony.
Jaki młyn jest na TikToku? Dzisiaj to jest dwadzieścia dziewięć? Tysiąc obserwacji musisz mieć.
Dobił się.
Jest tutaj górę wchodzą.
Ja jestem toksyczny, widzowie?
Lecę za tobą. Bida z ammo trochę.
Dajcie tak albo nie, jeżeli uważacie, że jestem toksyczny. Czy jestem toksyczny, tak czy nie? Widzowie, jestem toksyczny, tak czy nie? Tak czy nie, widzowie? Zapraszam do obserwacji, do tapowania, do udostępniania live'a, widzowie. Zapraszam na TikToka, na Twitcha. <clears throat> Czy jestem toksyczny, widzowie?
Nie znają się, nie, nie, tak. Nie. Większość mówi, że nie jestem toksyczna. O kurde, to długa droga. Jak to teraz zdobyć, bo akurat na Twitchu wystartowałem. O Boże.
Dawaj na balonik. Ty bez taka możesz ty kupić.
Za bardzo daje się ponieść emocjom. No i dobrze, to są emocje, jestem trochę...
Living young and wild. Umieraj, jak możesz.
Aha.
No dawaj, dawaj. A jeszcze, dobra.
No.
Nie jest, to ci blisko, niech.
Ja kosma potrzebuję.
Tu dobiją.
Nadlatuje chmura gazu.
Dobicie Cypis, ci wykupię.
Nie, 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 nie. Podnoszę się, bo zabiję.
Nie no, snajpowo.
Nie dobijemy. Uciekam.
Wszyscy członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
O kurde, o kurwa. O kurde, z granatem się zabiłem.
Cały czas. A bot jeszcze.
A tam łanie jest, ale spocony.
To chyba czekam palę.
Plecy, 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 plecy.
To nie szkolenie, tylko gułag. Trzeba walczyć, by zasłużyć sobie na powrót.
Ja myślę, że ty tutaj jesteś.
Ajej, chciałem granatem go trafić, nie trafiłem go granatem, widzowie, nie trafiłem go granatem. Nie ma co się przejmować, byle sztuczny tłum robią.
Jeszcze jeden. Lotek jakiś?
Tak bardzo
A,
Nie, na, na dachu, na dachu, na dachu, na dachu.
uraziło cię taka bieda, że pijesz wodę, że dostałem mutę? Boże, ja sobie jaja robię. Musi coś się dziać na live. Widzisz, chociaż jest sto osób na TikToku. Widzisz? Wy nie rozumiecie, że to jest moja gra, w którą wy gracie i wy myślicie, że ja gram w waszą grę, wy gracie w moją grę.
A, dostałem szytę.
Rozumiesz, stary? Ja mam trzysta I Q, a wy się tak bejtujecie. Wy gracie w moją grę, a nie ja w waszą grę. To nie ja bejtuję się na wasze teksty, tylko wy się bejtujecie na mnie, że ja się bejtuję na was, stary. Ja mam dwieście I Q. Dzięki temu, że się zbejtowałem na to, co ty się zbejtowałeś na mnie, to jest chłopie sto osób teraz na TikToku i wy myślicie, że ja się bejtuję teraz na to, co widzowie piszą, a tak naprawdę wy bejtujecie się na to, że ja was bejtuję. <laughs> dwieście I Q, stary, rozumiesz? Stary, jestem oazą spokoju, stary.
Ty tam jego goń, jest ubity.
Jestem oazą spokoju.
Łamany.
Jestem j***ą oazą spokoju.
Połamany.
Ej, ale paruwa, co?
I zniknął.
Lampa jak s***, mówię, lampa jak s***. Lampa, co? Ale paruwa, co?
Gdzieś stamtąd,
Spoko, już zrobiłem klipa. Sluz. Jestem tiktokerem, kliperem, twitcherem, chłopie youtuberem. Mam na YouTubie tysiąc dwieście filmów. A nikt mnie nie subskrybuje. Wiecie, że mam tysiąc dwieście o, subów? E, Boże, mam tysiąc dwieście filmów, a mam trzy suby na kanale?
Ty na plecach są, ej.
Czaisz? Boli mnie głowa i nie mogę spać.
Mortar na mnie.
Chociaż dookoła wszyscy już posnęli.
Kurwa, sama się topka była jego.
Nie mogę leżeć, a nie mogę spać. I tak mija ostatnia nocka w mojej celi. Tylko noc, noc, noc. Płoną światła ramp. Nocny reflektor, teren przecesuje on światło to jak ja dobrze znam.
No chłop, no stary, najda Kurwa przez T-Smoke'a, nie? Let's go. I przykleił.
Ktoś nie gaście, zawsze obserwuje, nie wiem czy wierzę jej,
Ile procent szans?
Dobrze. Tu po lewej leży jeden.
czy nie wierzę.
A zabity.
Ostatnia doba, jutro będę tam, ale na razie ciągle jestem tutaj.
To nie trzeci cypis.
Nie mogę leżeć, a nie mogę spać.
Tu masz live. pięćdziesiąty dziewiąty level.
I tak mija ostatnia nocka w mojej celi, tylko noc, noc, noc.
Do was wracam insta.
Płoną światła ramp, nocny reflektor, teren przeczesuje, o światło to, jak ja
Ja po swoje wracam, dobra. Ty zabiliś ich czy nie?
Jeden tak.
dobrze znam.
Nie wiem jak tam z drugim.
Tarararara, tarararararara.
Jest one shot, jest one shot, jest one.
La la la, czy nie wierzę.
Mm.
Tu, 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 tu.
Co to za klama była chujowa?
Tu, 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 tu. Nie znam słów, ale coś śpiewam i mi, mi nikt nie zabroni, nawet ty, Mario. Jest mój stream, sobie robię co chcę. <clears throat> Lepiej grasz niż śpiewasz? Nie umiem grać i nie umiem śpiewać. <laughs> Jezu, kochany, trzymajcie mnie. Boże, Boże, czemu wy jesteście tacy? Czemu wy jesteście tacy, widzowie? Zapraszam do tapowania, do obserwacji, do subskrypcji kanału, widzowie. Zapraszam na YouTube, zapraszam na Twitcha, na TikToka, widzowie. Tapujcie, tapujcie, obserwujcie, subskrybujcie, komentujcie, widzowie. TikTokerianie, zwracam się do was z prośbą o tapowanie. Ok?
Mamy ruch.
Nie mogę go trafić.
Mamy ruch. Mamy ruch.
Nie mogę go trafić. X-Men żyje jeszcze. <clears throat>
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Tacy, to znaczy jacy?
Jednego prawej.
No nie wiem, no.
A, dawaj, no. Ty, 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 trzech tam jesteś, trzech.
Zamiast pisać same miłe komentarze, zamiast pisać same miłe komentarze, wow, Cipisek, ale super stream, super stream, ale jesteś super, kochamy cię, kochamy cię.
Tylko poczekaj chwilę, ja dawaj tą ty, ty slówkę teraz.
Rzucam Semtex!
To wy mnie wyzywacie.
A.
Wyzywacie.
To mamy jakiś to martwy.
Mamy ruch. Tracicie teren, ruchy!
To sobie dać.
Dać mowa?
To sobie wejdziemy.
No mamy to.
Wróg pojawił się w okolicy.
A, to zapal. Jak masz to pal, no.
Uwaga, masz towarzyszy poza bezpieczną strefą.
U nas jest.
Plecy.
Oznaczam pojazd. Pieprzaj!
Aha. Ty, strzelałem do niego, a go nie widziałem, cheatuję. <laughs> Ale niezłe cheaty.
Tak, tak.
To w środku są jak coś.
Ostatnia doba i jutro będę tam, ale na razie ciągle jestem tutaj. Nie mogę leżeć, a nie mogę spać. Tara, ta, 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 ta. Mam piętnaście kewów, wygrywamy to.
Close.
Daję, daję ammo, daję
Zbliża się chmura
Ulepsz
ammo.
gazu do nowej bezpiecznej strefy.
chłopaki, let's go. To do czego ammo? A, a dobra, ty rzucasz, myślałem, że nie masz.
Yes, say, swagger. Swagger, swagger.
Ten budynek mają fajną pozycję. Przed nami.
A, odczułem. Nice.
I góra, góra, góra. Daję im tam mortara.
Leży, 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 dawaj tam coś, dawaj tam coś, dawaj tam coś, dawaj!
Dałem mortara.
Z każdej strony zostaje.
Ruszajcie do
Rzuciłem
Ej, plecy, plecy, plecy! Plecy!
Nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak.
Kurde, jest tu gościu tu jest. Na plecach.
U góry powaliłem.
Zostało dziewięciu, nie odpuszczajcie!
Boże, ale się wyłonił. La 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 la. Tara pa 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 pa.
Uwaga, wrogi żołnierz! Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
I góra patrzy cały czas na nas.
Jeden leży. Drugi leży, dwóch leży.
Nadlatuje chmura gazu.
Tam dwóch leży na górze.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
Jezu, dwóch leży na górze. Lecą, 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 lecą.
Udało wam się przejść do pierwszej piątki.
Jeszcze tutaj macie tam na live, no. Ostatni.
Ostatni. G G. Let's go! Chyba gierka na YouTubie. Tak, nic nie zrobiłem, ale spoko się grało. Ej, widzowie, zapraszam do subskrypcji, do obserwacji, do tapowania, do udostępniania, do komentarzy, widzowie, do subskrypcji, do komentarzy, widzowie.
Flow lepszy niż chłopak, specjalnie mówię. Ty
Jesteśmy blisko.
Śrubki zgubiłem.
Damy gierkę na YouTube'a sobie, taką o, nic się nie działo, widzowie. Dobrze było. To się liczy, wygrana się liczy, widzowie. Wygrana się liczy, widzowie. To jest najważniejsza rzecz w tej grze. Wygrana, zwycięstwo, widzowie. A nie. Zapraszam do subskrypcji, widzowie.
Kogo my tu mamy?
Do łapki w górę, o, łapka w górę, komentarz i subskrypcja.
Ryzykujecie i wychodzicie bez szwanku. O to właśnie chodzi.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Przyjrzyjmy się. Ktoś zabrał twoje pięć minut, co?
Proszę bardzo, widzowie, proszę bardzo. Ale mamy wina, no chcieliście wina, mamy wina, mamy to.
Udało ci się pokazać z paskudnej strony.
No. A i nikt nic nie napisze, wow, G G, super, ale jesteś świetny.
Dobra robota.
Ale jak umrę, to wszyscy mnie wyzywają, nie? S.
Umiesz dobrać narzędzia do roboty.
Zawsze tak jest z wami.
To nie czas na relaks, wracamy do pracy.